Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie po tytule, dzisiaj przyjeżdża mój nowy koń. Wszystko wam o nim opowiem, jak przyjedzie, także spokojnie zapraszam do oglądania, subskrypcję, na dole zostawcie z dzwoneczkiem i oczywiście łapkę w górę, żeby ten film miał lepsze zasięgi. <laughs> No i co? Nagrywam jeszcze w domu, bo czekam, aż nowy koń przyjedzie, bo jest w trasie aktualnie. Tylko mi dadzą znać, że już dojeżdżają Państwo. No to ubieram się i jadę do Hakamady. Ją tam trochę przyszykuję, żeby nie wyszła na brudasa jakiegoś, bo mam nadzieję, że jest czysta, wczoraj ją czyściłam. Ale znając życie Hakamadę i w ogóle, to ona się na pewno tarzała. I żeby jakoś ładnie wyglądała na tym filmie, to przyjadę wcześniej, żeby ją wyczyścić. No cóż, no to zapraszam do oglądania, miłego oglądania życzę w dzisiejszym vlogmasie. Witam się Państwa, jesteśmy już u Hakamady. Zobaczcie, zniknął nam śnieg i co tu się podziało? Jeszcze pokażę, jakie tutaj jest bagno, nie wiadomo co, z czym. Tutaj lążownik cały staranowany. No, także tak wygląda na razie ujeżdżalnia, <laughs> która będzie robiona, więc możecie sobie zobaczyć efekt przed, a po będzie robiony dopiero na wiosnę oczywiście, bo jest zimno, no teraz nie ma jak. Hakamady, widzicie, Hakamady tu nie ma, ona pewnie na pastwisku jest, wzięłam takie rzeczy dla niej, więc idziemy jej troszkę dać coś. Jesiuneczko, nowiczka, tu jest ten dzień, musi być ucieszona. No już nie będzie siamko, nie będzie siam, nie będzie. Proszę, to dla ciebie. No, gruszka lepsza. Bardziej masakra, ja myślałam, że dzisiaj będzie śnieg, fajnie. A tutaj lipa. Śnieg stopniał cały, praktycznie nie ma, widzicie, nie ma śniegu. Gdzie wczoraj jeszcze był. To jest hit. Mam nadzieję, że napada, bo ja lubię, jak jest śnieg, bo jak nie ma śniegu, to jest tak źle, nie? A ty już wszystko zjadłaś? Patrz, ja tu gadam, ona już sobie tam wpierdzieliła wszystko.
Dobra. Ma choinkę? O, patrzcie, jak już na tej choince, nie wiem, czy będzie widać. Czekaj, Haki. Czekaj. Widzicie? Zobaczcie. Już włosy z powrotem wyrastają, także daję maksimum miesiąc i tego znaczka już nie będzie. Dobra, idziemy od góry i potem najwyżej jak przyjedzie twój kolega nowy, to się zapoznacie na uwiązach najpierw, a potem was tutaj puścimy. Mówiłem, kochani, zamówiłam sobie drugą siatkę z Peace of High. Jeśli chcecie sobie taką, o, może tą nową pokażę, zasponsorować, to z moim kodem Hakamada macie minus 7% w tym sklepie. Spójrzcie, o, tak się nazywa. Nie wiecie, jak się pisze. No, ale pachnie nowością. Ja uwielbiam takie zapachy nowości. Widzicie, to też jest taka 1,20 m ma siatka ta. I ta już jest tutaj z grubszej linki zrobiona, jak widzicie. Bo ta ma cieńszą trochę linkę, sznurek. A ta przynajmniej, ale ta z drugiej strony ma ananaski pod spodem. A ta siatka jest po prostu taka niebieska. No ale jest super, mi się podoba. Ważne, żeby konie miały co jeść. Także tu na pewno z 15 kilo wejdzie, tu 15, czyli idealnie dla dwóch koni. Aktualnie dalej czekamy na przyjazd nowego konia. Haki właśnie sobie zajada sianko. Jaki? Musieliśmy jej nogi umyć, bo cała w błocie była.
Dalej jest.
Tak.
Kamera, akcja.
Dobra, akcja. Proszę Państwa, dojechał nasz kolega nowy. Uwaga, uwaga. Idziemy z Hakamadą. Żeby mi nie wariowała, będzie związana. To. Kurczę, bus, taki busem przyjechali.
To.
No tak, chodź, zobacz, kto będzie. Jejciu. No zobacz.
Ale kop.
Chodź to. No zobacz, co to koniu. Dobry.
Dzień dobry.
No zobacz, kto przyjechał.
Stwierdziłam, że nie będę tu wjeżdżać, bo... O, ja cię.
Już nie będzie sama, no nie będzie koń.
No, ale jest jeszcze niespodzianka.
Już, o. Niespodzianka. O, to już w ogóle. Maluszek nasz przyjechał.
Co to jest?
Patrzcie, patrz na Hakamady, zobacz, zagraj, zobacz, patrz, patrz na jej reakcję. Jak... Jejku! Jak ona w szoku! Ona w szoku dostała. No co ty?
Chcesz przywitać go?
Nawet nie zarżała.
Daję mu.
O, ojejku!
Nie.
Tak.
Hakuś?
No już.
Już teraz zobaczyłaś, tak?
Już, już, już. Ty jak ogier się zachowujesz, kobieto.
Hakuś?
Manie?
Dalej, chodź.
Ojejku, ten malutki nie chce, on nie idzie.
Chodź. Dalej, no.
On już się zaprzyjaźnił.
Ale mu się spodobało tam chyba.
Tak, on się... O, patrz, czekaj, weź tutaj stań dalej. Patrz, dalej. No już, już. Już, ojejku. I co się dzieje, jak koń nie ma tydzień czasu towarzystwa. O, właśnie. I ona, taka ona teraz będzie tak trochę agresywnie, bo...
Uwaga. No weź ją, żeby go nie zmiotła, może żeby nie kopnęła, żeby on jej też nie kopnął.
Trzymam, trzymam. Chodź. Znaczy ona to raczej nie sądzę, żeby go kopnęła.
Ale wiesz, na spokojnie, na spokojnie.
O, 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 o. Idźcie tam, dalej. Oho. Żeby nas nie kopły, o co chodzi, nie? Idźcie się zapoznać sami.
No puść ją też. Puść, niech się ten.
Aha. A. Idźcie, idźcie.
Niech se pogadają.
Oho. O, o, o. O. No i to jest właśnie. Tak jest, tak jest. No właśnie mówiłam, że ta mała zamknęła, bo tam jest na wiatę. O, ja pierdzielę.
To idziemy tam, nie?
Co się dzieje z koniem właśnie, jak sam zostaje przez tyle czasu? Ja pierdzielę. Tak, o, Araba jeszcze. O, Araba? Nie, naprawdę.
A Mania w ogóle jakiego ma zamka, że ją puściliśmy.
No. <laughs> Ja pierdziu. Proszę Państwa, tak wiecie, zamiast jednego konia to są teraz trzy konie. Jejku, jakie Araby. O, o.
Dobra, to my idziemy tylko po kurtkę, a tam się przejdzie?
Okej. No ja tu na razie zostanę, ponagrywam trochę. Jejku. O, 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 kurczę, jakie Araby dwa. No toż to jest po prostu szok. <laughs> Wilby. Wilby <laughs> też w szoku. Proszę Państwa, tutaj jak coś, żeby nie było domówienia, tutaj przyjechał ten kucyś towarzystwa z Wilbim, bo ten koń, którego kupiłam, ten srokaty, co tam biega sobie, on ma na imię Wilber. Wilber. A ta klaczka to nie pamiętam, nie wiem jak ona była. <laughs> Nie usłyszałam. Czy to klaczka jest, czy ten. O, siema, Wilbuś! No już, łąko! Wilby w szoku. Cześć, hello! Ojejciu. Już, już. Ja wiem, że ty jesteś w szoku totalnym po prostu. Zabrali cię od stada. Jesteś gdzieś indziej. O, Hakamada się chyba zaprzyjaźniła z tą tutaj siwą jabłkowitą. O, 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 o. Klacze, klacze. O, o, o. O, proszę. No proszę.
O. No po prostu, co tu się dzieje, proszę państwa? Co tu się dzieje? Zobaczcie, jaka ona jest szczęśliwa. Patrzcie. Jaki mój Arab, o. A tutaj Wilbuś. Wilbuś! Wilbuś w szoku jeszcze.
Patrzy, jak stąd wyjść.
Tak, no. Obczaja. Takie, no o, ja sobie pójdę. O, pójdę sobie. Tutaj spierdzielę. Dobra, już mam plan. I on sobie tak pomyśla. <laughs> Co jest grane? <laughs> Ale on ma piękny ruch. Ale oczywiście jak jest tutaj, widzę, pod emocjami. O, też, o, proszę, klacze. Czemu ty do klaczy idziesz? Tutaj masz, zobacz, swojego kolegę Bałacha, Hakamada. Ty pomyliłaś konie. No po prostu hit. No już, Nuśku, tak, ja wiem. Wilber, weź ty się tam zaprzyjaźnij z Hakusią. No, Hakamada po prostu uznała, że ta mała to jest ogier i ona się zaczyna do niej grzać. A Wilbera ma gdzieś, no po prostu hit.
No i to się cieszy.
Haki! No Haki to jest geniusz. No patrzcie, patrzcie. Patrzcie, patrzcie. Ta zamiast do Wilbera to ona tam... Nie, no naprawdę. I wąchają kupy, i wąchają kupy.
Jak ten nam też tak wyleci, to będzie później problem, nie?
Uwaga, Haki i Wilber, pierwsze spotkanie, w sensie przybliżenie.
No.
O, Wilber ma gdzieś. <laughs>
No, bo ten w końcu widziałam, że zanim zaczęłam,
Wilbuś! No powąchajcie się ładnie, tak, no.
nie będzie.
Będziecie razem przez resztę życia.
No.
Konie. A kij, przecież on tylko podniósł... A, ja widzę, co on patrzy. Pan tam jedzie, zobacz, jak konie widzą. Ja sobie myślę, co on tam ciągle patrzy. On słusznie patrzy na auto. Teraz widzę, że jak ten, że ma pręgę przez grzbiet.
No.
Bo wcześniej tego tak nie załapałam, nie? A hucuły właśnie, jak ma pręgę, to znaczy, że jest taki właśnie hucułem, nie? Taki pożądany jest. O, może pokażę widzom, bo widzowie nie widzieli. Troszeczkę brudny jest, więc będziemy musieli go przeczyścić, ale spójrzcie. Ta strona, tą stronę ma przepiękną Wilber. Nie? Wilby. On się tam na auto zobaczył. W szoku jeszcze. Pomijając fakt, że wszystkie kopytka ma białe. No już, nie bój się, to ja jestem. No, cześć. I połowę grzywy ma białą. No, będzie, kurczę. Widzę, że tutaj sobie przetarł. No, trudno, urośnie mu. Będziemy zapuszczać jak najdłuższo. I zobaczcie na właśnie z góry widok, bo chciałam to pokazać, że ta plama, zobaczcie, ona jest na grzbiecie tak fajnie ułożona. Ma pręgę, no, jak to koń huculski. I dobrze zrozumieliście, jest hucułem i ma prawie 2 latka. 2 latka będzie miał w marcu.
Kochani, Hakamada nie może się zdecydować. Wilber na pastwisku. Tutaj klaczka już jest zamknięta, idzie papa. A ona wybiera tą klaczkę tutaj. Nie ma! Nie ma haki! Tutaj widzicie państwo, przyjechali takim koniobusem, że tak powiem. I oferują transport koni, więc jeśli chcecie skorzystać z takich usług, to zapraszam na ich Instagrama. Horse on board, ja nie wiem, jak to się po angielsku mówi. Tu wam się wyświetli nazwa, wpadajcie, bo wszystko fajnie poszło. Wilber został dowieziony. Idziemy teraz po tego Wilbera, bo Hakamada, widzicie, ona tu stoi, bo przybiegła za tą klaczką teraz do Wilbera pójść, no po prostu hit sezonu jakiś. No ale cóż, chodź słonko, chodź. Idziemy, idziemy.